Nagrywam, także proszę o ciszę na planie. Hej!
Hej mordki, z tej strony CLAU, wasza ulubiona youtuberka. Dzisiaj będę dla was
Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale. Byliśmy w Lidlu, wydaliśmy 53 funty. Jak nie zgubię paragonu, to napiszę wam ceny na ekranie. We'll see, nigdy nie wiadomo, czy gubię, czy nie gubię. Kupiliśmy lody strawberry cheesecake i kupiliśmy też sweet hazelnut dumplings, mrożone, więc muszę włożyć je do zamrażarki i zaraz wracam. Zacznę od napoi. Wzięliśmy sobie dwie wody niegazowane, wodę gazowaną, kolę, żeby nie było za mało, to wzięliśmy też sok pomarańczowy. Jak zawsze pieczareczki, bo nie może być inaczej, zawsze muszą być pieczarki. Wzięłam nam też taki gotowy miks warzyw do stir fry, bo dzisiaj nam zrobię stir fry. Mamy ogórka, 3 ziemniaczki. Wzięłam też troszeczkę imbiru i cytryny do wody rano. 3 cukinie. Mamy małe pomidorki koktajlowe, cebula i marchewki. I to jest chyba tyle z warzyw i owoców. A nie, jeszcze mamy 3 jabłuszka do owsianki. 2 energetyki dla Adiego, bo Adi jest dzisiaj bez snu. Brown sauce, wzięłam ten taki lidlowski, mój ulubiony ostatnio dip nacho chili cheese dip. Adi klęczy przed naszym wiatrakiem. Jak to się nazywa w Polsce?
Kiri.
Kiri. Które się tutaj...
Kiri, kiri, kiri!
Kiri, kiri! Tutaj się nazywa The Laughing Cow, ale wzięłam sobie takie dipy. Czekoladę, wzięłam czekoladę białą z truskawkami. 2 takie serki do smarowania chili, serowe chili. Mamy 2 jogurty naturalne, jeden serek wiejski. Mamy salami, mamy sopocką, mamy ser edam, mamy również ser tarty, fetę, nasze ulubione kwaśne żelki, tortille, dwie zwykłe bułki, dwie drożdżówki z jabłuszkiem i nowość, której wcześniej nie widziałam, Texas Style Barbecue Crisps. Jajka, 10 jajek. Czy mi się wydaje, czy ja tak strasznie jakoś szybko mówię, no nie? Płatki kosmetyczne. Zaszłam też do Sainsbury's i wzięłam nam sosy, bo zapomniałam w Lidlu. Sweet chili i garlic oraz sweet and sour. Bazylię, taką wiecie, sadzoną. Oraz dwie ostatnie rzeczy, które wzięliśmy, to jest taki organizer do łazienki, który się tutaj ładnie, fajnie wiesza. A, 3 rzeczy. Ręczniczki kuchenne i coś, co Klaudia wyhaczyła. Opakowania do jedzenia szklane, a nie plastikowe. 3 różne. Będę miała do pracy. Cheers!
Dzień doberek, moi drodzy. Moje białe pranie jest już przygotowane. Jest, słuchajcie, nie wiem, koło 11. Ja wstałam o 7. Robiłam kilka rzeczy do pracy. Zjadłam śniadanie. Czytałam książkę, nałożyłam maseczkę na włosy. Cały czas używam tej Garnier Ultimate Brands Banana. Muszę kupić nową, bo słuchajcie, właśnie nałożyłam sobie ją i ogarnęłam, że zostało mi jej tylko na jedno użycie. Ja sobie zrobię małe domowe spa, poczytam książkę, nastawiłam pranie, więc poczytam pół godziny książkę, akurat pranie się zrobi. Wyciągnę pranie, włączę sobie YouTube i pooglądam sobie filmiki, składając wczorajsze pranie. Dzień dobry, moi drodzy. Przyszła do mnie paczka niesamowicie ekscytująca z mojej sieci partnerskiej. Także zobaczymy, co tutaj jest. Ogromna. Zobaczcie, jaki ogromny jest ten karton. Klaudia. O. I zaglądamy do środeczka. Uuu. Patrzcie. Okej. Pierwsza siateczka. Co my tutaj mamy? Touch Hot Shot Artego Fixing Spray Good Hold. Nie znam tej firmy, słuchajcie, bardzo ładne opakowanie w ogóle. I co tutaj mamy dalej? Tutaj dalej mamy Rich Serum Oil Thermal Protection with Tsubaki Argan and Camellia Oils. <gasps> Jo Malone! London! Uhuhu! Nie miałam, słuchajcie, nigdy nic z tej firmy, także... Ale śliczne pudełeczko. Uuu, body cream.
W jakim ładnym opakowanku, słuchajcie. Kolejna paka. Uuu, <laughs> haha, a to jest coś, co mi się akurat bardzo przyda, bo chodziło mi to coś takiego po głowie. Słuchajcie, zestaw wybielający. Mamy tutaj pastę do zębów, antikolor usuwa przebarwienia, paski wybielające samorozpuszczalne oraz system wybielający. Uuu, dajcie znać, czy chcecie test na żywo tego. Takiego systemu nigdy nie miałam. Miałam kiedyś paski. Dzięki Rapid White. Mary Kay Polska. I co my tutaj mamy? Hydrogel Eye Patches. Uuu, dajcie mi znać, czy mieliście coś z Mary Kay, bo ja nigdy nie miałam. Więc będziemy próbować. Ale fajne opakowanie. Opakowanko mają po prostu piękne. Mary Kay, dziękuję bardzo. Tutaj taka mała paczuszka. Czy to jest jakiś wisiorek? Dostałam, słuchajcie, krówki! Małe, chyba jakiś wisiorek, co? Albo bransoletka. Stylizacje TV. Dostałam od Karoliny. Uuu, bransoletkę chyba, czy to naszyjnik jest? Ale ładne. Naszyjnik złoty. Taki delikatny. Ja co prawda częściej noszę srebro niż złoto, ale złoto też zdarza mi się nosić. Dzięki, Karo. Się. Benefit. Uhuhu. CLAU. To ja. Mamy tutaj same dobroci. Tutaj Ka-Brow Cream Gel Brow w odcieniu 0, w odcieniu 4,5. Wydaje mi się, że to będzie dobry dla mnie kolor. Ja nie pamiętam, jaką mam kredkę od nich. O, ale to powinny być dobry kolor. W ogóle bardzo ciężkie są te produkty. Ja nie... Mamcia do mnie dzwoni. Przetestujemy sobie. Tutaj mam Goof Proof Brow Pencil w odcieniu 4. Ja mam... Zaraz... W jakim ja mam odcieniu tą kredkę, co? A tutaj mam w odcieniu 3. <laughs> Odcień 3 wiem, że jest dla mnie dobry, odcień 4 zobaczymy, czy będzie dla mnie dobry, ale jak widzicie, bardzo tą kredkę lubię. I mam jeszcze... Tego w ogóle nie widziałam nigdy. To jest Brow Contour Pro Brown Medium. Jestem bardzo ciekawa. O! To wygląda jak taki długopis, słuchajcie, jak były, wiecie, takie długopisy, które mają kilka kolorów. Benefit, bardzo dziękuję. Wow, mamy ogromną pakę z Yves Rocher z takim workiem. I co my tutaj mamy? Dwa podkłady Le Rad. Dobra, nie będę tego udawać, nie będę tego nawet próbowała czytać. Podkład rozświetlająco detoksujący. Mam 01 beige, 100 beige i 200 beige i na pewno to 100 beige będzie dla mnie lepsze niż 200 beige. W ogóle 100 beige jest takie też troszeczkę ciemne. Zobaczcie, to jest 100, a to jest 200. Także 200 na pewno powędruje do kogoś innego, ale 100 chętnie sobie przetestuję. Dalej, co my tu mamy? Jakaś woda perfumowana. What's your power? Jakie ładne opakowanko, słuchajcie.
Uuu, bardzo taka przyjemna i świeża. Podoba mi się. Dalej mamy The Soothing Cornflower Floral Water. Uuu, łagodząca woda kwiatowa z bławatka. Ja uwielbiam wszystko, co ma w sobie bławatka, naprawdę. Uuu, jak ładnie pachnie. Zresztą moja skóra też bardzo lubi wszystko, co ma w sobie właśnie bławatka, także mega się cieszę. Universal Botanical Balm. Wielozadaniowy roślinny balsam do włosów suchych lub zniszczonych. Można stosować jako pielęgnację na dzień przed układaniem włosów, do poprawek fryzur lub jako maskę na noc. Ha, fajnie. Później mamy dezodorant. Nie wiedziałam w ogóle, że Yves Rocher ma dezodoranty, słuchajcie. Bez alkoholu, bez aluminium, 90% naturalnych składników. Ładnie tak świeżo, przyjemnie, nienachalnie pachnie. Body scrub. Dwa scruby do ciała. Mamy tutaj detoksujący peeling z węglem roślinnym oraz odżywczy peeling z masłem karite. Bardzo ciekawią mnie te produkty. Ja uwielbiam wszelakie peelingi do ciała. Bardzo dziękuję Yves Rocher. I na pewno też worek wykorzystam na zakupy. Ostatnia paczucha jest od firmy Waterdrop. I ja już o tej firmie kiedyś słyszałam. Długi czas Wam mówię o tych takich herbatkach na zimno i to jest bardzo fajny odpowiednik. Już Wam pokazuję, co tutaj mam. Oczywiście zostawię Wam też link na dole. Dostałam jakąś tubę tutaj. Czy to będzie butelka? O, dostałam butelkę! Uuu. Szklana. Tutaj z takim uchwytem. Taka fajna szklana buteleczka. Z bambusową zakrętką. Bardzo fajnie. To przychodzi Wam w takich małych opakowaniach. I tu macie Youth, macie Boost i zaraz Wam powiem, co jest dokładnie w którym, czyli w tych Youth. I to wygląda tak, słuchajcie, że w każdym takim opakowaniu macie 3 kapsułki. I te kapsułki wrzucacie po prostu do wody i z tego robi wam się smakowy napój. One są napełnione witaminami i innymi fajnymi, dobrymi dla nas rzeczami. Że Waterdrop, bardzo dziękuję za przesyłeczkę i za butelkę. Uwielbiam takie butelki, także bardzo się cieszę. I to jest, słuchajcie, tyle. Także jak widzicie, trochę nam to zajęło, bo widzę, że tutaj 12-20 minut gadam. Także ja idę porobić fotki.
Kojarzą mi się takie matujące, tanie podkłady, natomiast to naprawdę wygląda ciekawie.
Weź podaj mi telefon, please.
Jeżeli chodzi o korektor, to wydaje mi się, że trochę jeszcze chyba jest za wcześnie, żeby się o nim wypowiedzieć.
Zwłaszcza dlatego, że mieszałam go dzisiaj z ciemniejszym produktem i to chyba nie jest do końca też miarodajne, ale brakuje mi jeszcze w nim ociupinkę krycia. To średnie krycie jest takie nie do końca mnie satysfakcjonujące, aczkolwiek co najważniejsze, nie zrobił suchej skorupy pod okiem. Sam puder bardzo przyjemny, delikatny, dający taki półmat, tak bym to określiła. Myślę, że fajny będzie do takich poprawek w ciągu dnia, kiedy właśnie zaczynamy się świecić na przykład w strefie T i potrzebujemy taki delikatny
Chyba ok.
Oki?
woal czegoś matującego, trochę matującego, żeby to uspokoić.
Nie wiem. Weź zerknij.
Natomiast no, nie zachęcam
Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Let's talk it over. Let's talk it over one more time. Darling, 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 darling.
Dzień dobry, mamy, co dzisiaj jest? Sobotę, nie?
Mhm.
Sobotę. Mamy sobotę, ja właśnie nagrywam filmiki dla was i muszę zmyć moje whiteboards od Julki, więc dla uwiecznienia jedna od Julki i Damiana, a druga od Julki. O, zaraz będę to zmazywać. No, ale nagrałam dla was filmik, o który prosiliście. Teraz szukamy jakiegoś tagu, który bym mogła nagrać, bo też prosiliście o więcej tagów.
Wyślę ci SMS-em.
Nie, to ty mi będziesz czytał pytania.
A.
Żebym ja nie widziała pytań, tylko tak wiesz, chrzt, na żywca. Dzień dobry, ja właśnie kończę edytować vloga, którego oglądacie i stwierdziłam, że się z wami pożegnam, ponieważ od jutra zaczynam pierwszego weekly vloga. Dajcie mi znać w ogóle, czy chcecie weekly vlogi w niedzielę rano, czy w niedzielę po południu, bo jestem bardzo ciekawa. Ale ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do zasubskrybowania. Jeśli oglądacie mnie nie subskrybując kanału, to naprawdę załóżcie konto, zasubskrybujcie, wspierajcie swoich ulubionych twórców, bo mi to bardzo pomaga. Także dzięki bardzo i widzimy się w następnym filmiku. Pa!